Hello, hello, hello. Witajcie moje gwiazdulinki. Słuchajcie, zobaczymy sobie dzisiaj, co on tam na tę chwilę, kiedy ty oglądasz ten film, myśli, czuje i zamierza. Tak sobie to dzisiaj e, zobaczymy, sprawdzimy. Jeszcze raz sobie taśniemy i zobaczmy, co tam jest w jego głowie w te... Uuu, moje kochane, no proszę, proszę. Słuchajcie, e, pokazuje się nam w energii kogoś, kto mm, chce mm, być w swoich e, myślach, przynajmniej, w takiej energii stabilności, wytrwałości, odpowiedzialności, dorosłości. Tutaj na pierwszym planie mamy człowieka, który, no właśnie, um, wchodzi z jednej strony w energię cesarza, czyli ja chcę być odpowiedzialnym zarządcą w sprawach emocjonalnych. Jednocześnie mamy kogoś, kto bardzo dobrze się w tej chwili czuje, bez względu na to, przynajmniej w myślach, co się dzieje między wami. Widać tutaj, że jakieś jego marzenia, plany, one albo nabierają kształtu, albo zaczynają się realizować. I mamy też osobę, która mm, chce dla ciebie dobrze, chce być twoim przyjacielem. Może są jakieś myśli u niektórych z was przynajmniej o zaręczynach, o ślubie, ale te dwie karty, one także mówią o takim bardzo tradycyjnym, mm, angielskim podejściu do ciebie, do tej sytuacji, do tego, co się między wami może wydarzyć lub wydarza w tym momencie, tak? Co mamy w serduchu? Co mamy w sercu? No w sercu mamy e, znów tę dominację, tak? Ja chcę przejść do działania. Ja chcę tutaj wyjść z propozycją, z jakimś zaproszeniem na randkę, na spotkanie. E, rozpiera mnie energia, jest tutaj dużo ognia, więc jest tutaj dużo po- pożądania. Okej. Wydaje mi się, że pan teraz bardzo mocno ciebie po prostu chce, tak? Dobrze, zobaczmy, co tutaj mamy w potencjałach.
Dobra, sprawdźmy sobie, czy to jest inna kobieta. Tak. Na to, co on będzie robił, moje drogie, będzie miała wpływ z pewnością jakaś inna kobieta. Być może ktoś, kto jest blisko jego domu, tak? Jest i, i dużo jest uzależnione od niej. To może być jakaś jego, nie wiem, siostra, przyjaciółka, mama. To może być ktoś, z kim on tworzy dom, jeżeli jest taka sytuacja, że nie jesteście w tej relacji samojedne, ale też on swoje działanie, myślę, że on nie obmyśla kolejnych kroków, pozostawia to trochę losowi, pozostawia to trochę właśnie takiej energii, zobaczę, co się wydarzy, dam się ponieść temu, co mam w głowie i w sercu w danej chwili. Natomiast widać też, że on nie chce rezygnować ze swojej potęgi, siły, mocy, tak? Tutaj mamy taką bardzo mocną energię kogoś, kto chce nadawać tempo, kto chce przejąć, no właśnie, tę kontrolę, kto chce mieć władzę nad tym, co się między wami wydarzy. I teraz wydarza. Dobra, zobaczmy dalej. Zobaczmy dalej, moje kochane, co tutaj mamy. O, proszę, zobaczcie. Tutaj mamy spełnienie i tu też mamy energię. Jestem spełniony albo oczekuję spełnienia, cokolwiek by to dla niego nie oznaczało, bo oczywiście dla każdego może to oznaczać coś innego, ale ta karta wypadła jako pierwsza, tak? Więc, więc ewidentnie, czekajcie, bo sobie o, za bardzo lampeczkę przesunęłem i, i świeci nam. Dobra, spójrzmy, jak to wygląda dalej. Jak to, moje kochane, wygląda dalej. Zobaczmy. Z czym się zwleka? No właśnie, i ja myślę, że tutaj nawet tak wizualnie nam się to z tym kołem fortuny trochę kojarzy. Mamy zamarznięty zegar, więc myślę, że z pewnymi decyzjami, z pewnymi krokami on po prostu, on je oddala gdzieś. Może uzależnia od tych sytuacji zewnętrznych, tak? Mamy kogoś, kto mocno w tej chwili tkwi w przeszłości. I widać, że ta przeszłość, ona go trochę więzi. To może być przeszłość związana z na przykład jakąś jego poprzednią relacją. Może tutaj z tego też powodu on właśnie z, y, będzie coś opóźniał. E, no. Jest nastawiony z pewnością na wzrost, w tej relacji, mimo że myślę, że ta przeszłość, która tutaj w tej chwili go tak, widzicie, więzi, może mieć znaczenie na to, jak on ten wzrost w ogóle widzi, jak on widzi ten rozwój sytuacji między wami. Coś bardzo głęboko analizuje, przemyśliwuje, więc to jest taka energia. No i w tym cesarzu, w którym, którego miałyśmy wcześniej, no właśnie, no to jest taka analiza i skupienie na, to, na tym, co jest rzeczywistością w tej chwili. Co jest, w rzeczywi- co jest rzeczywiste, a co może być tylko ułudą. Więc myślę, że tutaj no, głęboko analizuję. Jest w nim, aha, analizuje, bo jest w nim jakaś niepewność. Może dostaje sprzeczne sygnały, może coś takiego. Um, niepewność, którą on próbuje przykryć brakiem emocji, może też uciekać od swoich emocji. Tutaj w jego sercu jest w tej chwili um, mag i jest dużo pożądania. Może ze względu właśnie na przeszłość on się boi e, otwierać, angażować. Jest w nim dużo przebaczenia i dla siebie, i dla ciebie, więc być może, jeżeli coś się wydarzało takiego niefajnego między wami, no to tutaj mamy taką energię, ja chcę się pogodzić, ja jakby nie, nie trzymam urazy w sercu, ale także tak sobie myślę, że jeżeli na przykład, nie wiem, pytacie o kogoś nowego, tak, lub nie ma między wami jakiegoś kwasiku w tej chwili, to jest to człowiek, który raczej nie jest osobą pamiętliwą, tak? Jest w nim jakaś zazdrość, jest w nim w tej chwili zaborczość, to na pewno. Być może on się uczy właśnie nie trzymania jakichś złych energii w sobie. Myślę, że znacie się z poprzednich wcieleń. Myślę, że on też czuje z tobą połączenie na wielu poziomach, bez względu na to, ile się znacie, tak? Okej. I tutaj mamy, no, jest, jest otwarty na nowy początek. Ten nowy początek to może być oczywiście nowy początek z tobą, ale ten nowy początek e, To może być pożegnanie właśnie tej przeszłości, jakiejś zazdrości, niepewności. I on tutaj liczy na to, że właśnie taka energia spokoju, wybaczenia do niego przyjdzie. Wiecie co? Sięgniemy sobie jeszcze po jedną talię, żeby tutaj jeszcze sobie troszeczkę wyciągnąć informacji. Zobaczymy sobie, co go tam, co go tam blokuje, bo to jest ważne, tak? Dlaczego to tak wygląda? Co go tutaj blokuje, dziewczęta? Zobaczmy. Co to może być? Co jest tą blokadą w tej chwili? Ponieważ, yy, a, ponieważ jesteś zdystansowany, wydajesz się niedostępny, spróbuj być bardziej przyjazny. I tutaj podejrzewam, że to jest właśnie to zwlekanie, ten brak emocji. Czyli on stara się być w takiej energii, mm, no właśnie, na spokojnie, z dystansem do tego podchodzę, czyli ten cesarz z kapłanem na samym początku. I zobaczmy sobie dalej. Zobaczmy sobie, dziewczęta, dalej jeszcze. Co nam się tu pokaże? Nowy początek, zobaczcie, znowu. Znowu ta karta nowego początku. E, nowego początku w jego życiu, nowego początku w tej relacji. Widać, że on jest e, zauroczony twoją osobą. E, zamierzone kłamstwo, próba oszustwa, na przykład dotycząca tego, że on jest niezaangażowany. E, to jest ten, ten diabełek tutaj. Mm. No, tak, tak sądzę. Bezczynność, ślimacze tempo, nieotwieranie się. No, czyli cały czas mamy to zwlekanie, tę przerwę, tak? W zamiarach. I dojrzałość, dobrobyt i jesień. Czyli dziewczęta, słuchajcie, mm, z tego całego dzisiejszego czytania wynika, że pan w tej chwili jest w takim momencie, w którym przede wszystkim nie chce działać pochopnie, ma jakieś tam swoje problemy, które nam się w energiach pokazały, ale jest otwarty na nowy początek później, w jakimś lepszym dla siebie czasie. Kolejne czytanie z tego cyklu już jutro, moje drogie, więc jeżeli chcecie takie czytanko, zostawcie łapeczkę, zostawcie w komentarzu gwiazdkę. Ja Wam bardzo dziękuję i do usłyszenia.